Kilka słów sobie powiemy dzisiaj znowu o drodze krzyżowej. Powiedziałem w tamtym tygodniu, że tak będziemy troszeczkę się zatrzymywać przy każdej stacji. W tamtym tygodniu była pierwsza, to dzisiaj druga. Kto pamięta, jak się nazywa druga stacja?
Pan Jezus bierze krzyż w swoje ramiona.
Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona, tak. Te nazwy tych stacji mogą być różne. Czasami one się różnią, jeśli chodzi o budowę zdania czy słowa, które tam są użyte, ale chodzi o to zawsze o to samo. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kiedy Piłat skazał Pana Jezusa na śmierć, to wcześniej jeszcze, zanim to się stało, Pan Jezus był już ubiczowany, miał na głowie koronę cierniową, którą włożyli mu żołnierze i tak w takim stanie bierze ten krzyż na swoje ramiona. Zaraz po tym, jak Piłat skazał go na śmierć. Dzisiaj już wiemy, że niósł trochę inaczej ten krzyż, inny niż na tych wszystkich obrazach, stacjach, które możecie zobaczyć. Tak. No, tylko, można powiedzieć, że tylko tą belkę poprzeczną, ale może aż, prawda? Jeżeli sobie pomyślimy, jak bardzo był już wtedy, no musiał być słaby, a zobaczcie, że ta belka była na pewno dłuższa niż te moje rozłożone ręce obie. No i był to kawałek, duży kawałek, to nie deska, tylko kawał drewna duży, który trzeba było wziąć na swoje ramiona i nieść wąskimi uliczkami, nie tak jak tutaj na przykład mamy szeroko, no ale powiedzmy tak jak między ławkami, może troszeczkę szerzej, może nie. Taka belka musiała się zmieścić, więc nie dało się jej nieść też tak. Tylko trzeba było jakoś bokiem kombinować, żeby się nie obijać o ścianę. Pan Jezus bierze ten krzyż, podobnie jak wszyscy inni skazańcy, którzy mieli być zgubieni na wzgórzu Golgoty. Czego nas uczy ta stacja? Bo my się chcemy skupiać na tym, czego nas Pan Jezus chce nauczyć w tej stacji. Nie będziemy tutaj się skupiać na takich technicznych rzeczach, jak Pan Jezus cierpiał, ale czego nas może nauczyć ta stacja, Tomek?
Temu, że Pan Jezus bierze krzyż dlatego, że my zgrzeszyliśmy.
Możemy tak powiedzieć, tak? Bardzo często tak się mówi, że Pan Jezus bierze krzyż na ten ciężar wielki na swoje ramiona, chociaż sam jest niewinny i został skazany niesłusznie, bo jakby ten ciężar krzyża symbolizuje wszystkie nasze grzechy. Nie tylko nasze, ale te, które kiedyś ludzie w przyszłości popełnią, te, które popełnili wcześniej i te, które popełnili jeszcze przed Panem Jezusem. Także Pan Jezus jakby wszystkie grzechy możliwe zbiera i one się gdzieś w tej belce, w tym krzyżu kumulują. Więc o tym też warto pamiętać zawsze, nawet najdrobniejszy grzech, bo czasem nie trzeba wielkiego ciężaru, żeby dołożyć, ale wystarczy, że dołożę malutkie ziarenko. Bo my tak zazwyczaj dokładamy takie malutkie ziarenka do tego krzyża Pana Jezusa. To nie są jakieś może wielkie ciężary, prawda? Ale torebka z cukrem też składa się z malutkich ziarenek, tak? A waży, ile waży torebka cukru? Zazwyczaj? No głośno. No kilogram. Tak, ale składa się z takich malutkich ziarenek, prawda? Więc wystarczy, że ja dołożę malutkie ziarenko, ale wokół mnie jest tysiące innych ludzi, czy miliony i każdy dołoży swoje malutkie ziarenko i mamy już całkiem spory ciężar. Także każdy, nawet najmniejszy grzech jest ważny, żeby się zawsze zastanowić, czy ja nie dokładam tego ciężaru Panu Jezusowi. Ale co jeszcze mógłby nas nauczyć Pan Jezus przy tej stacji, kiedy bierze ten krzyż na swoje barki? Czego nas jeszcze mógłby nauczyć? Czy my mamy, może tak, czy my mamy w swoim życiu takie krzyże różne? I co by to mogło być? No, jakieś, no proszę, spróbuj.
Ciężkie rzeczy?
No ale na przykład? No to tak dosłownie, okej. Mhm. Dobrze, no możemy to potraktować tak dosłownie, ale możemy to troszeczkę tak potraktować symbolicznie, że mamy czasem w życiu, przeżywamy takie trudne rzeczy, które musimy podjąć, nie? Nie wiem, nie nauczyłem się na sprawdzian, a muszę iść na sprawdzian, muszę napisać i muszę się zmierzyć z tym, że dostanę na przykład jedynkę. Trudne to jest? Trudne? Albo muszę się do czegoś przyznać. Trudno się przyznać do czegoś, co się zrobiło? Czy nie? Czy łatwo? To tak wam przychodzi, tak?
Bardzo, ale to bardzo trudno.
No właśnie. Czasem są takie sytuacje, że trudno nam się do czegoś po prostu przyznać. Trzeba odwagi, tak? Trzeba jakiejś siły takiej i to można powiedzieć jest taki krzyż, tak? No im będziecie starsi, tym trudniejsze sytuacje czasem będą, czy w pracy, czy w domu, czy gdzieś, gdzie tam będziecie, będzie trzeba podejmować jakieś trudne decyzje i to można powiedzieć są też te nasze takie krzyże, które codziennie gdzieś tam mamy.
Coś jest dla mnie ciężkie, trudne, czegoś nie rozumiem. I zawsze wtedy warto jakby pamiętać o tym, że Pan Jezus brał ten krzyż swój, nie tylko jakby niosąc nasze grzechy, ale też biorąc wszystkie te nasze trudności, trudne sytuacje, takie trudne decyzje. Tak, wszystkie te sytuacje, kiedy jest mi smutno, jest mi źle, chciałbym, żeby coś było inaczej, a coś jest nie tak, jak nie poukładało się tak, jakbym chciał. Pamiętajmy zawsze o tym, że nie jesteśmy sami. Bo Pan Jezus jakby po pierwsze, że mamy wokół siebie innych ludzi, tak jak Pan Jezus miał na drodze krzyżowej, ale po drugie, Pan Jezus jest z nami, bo On też ten krzyż wziął między innymi po to, żeby nam pokazać, że nie tylko my mamy trudności różnego rodzaju, ale On, chociaż był Bogiem, również takie trudne sytuacje miał i się z nimi mierzył. To jest druga stacja i chciałbym, żebyście sobie dzisiaj na modlitwie wieczornej, albo teraz jeszcze nawet w czasie mszy świętej teraz, przypomnieli może taką sytuację, kiedy właśnie było wam trudno, ciężko, kiedy jakąś trudną decyzję podejmowaliście, kiedy wam było smutno, źle. A może jest taka sytuacja, czy będzie, czy wiecie, że ma być. I pomyślcie sobie wtedy zawsze o tym, że Pan Jezus jest przy was. Podziękujmy Mu za to w czasie tej mszy świętej, że chciał dla nas ten krzyż wziąć i chciał się z nami razem wędrować i również te nasze krzyże nam pomaga dźwigać w różnych sytuacjach. Ale przeprośmy Go też za te drobinki, małe ziarenka naszych grzechów takich codziennych, które dokładamy do krzyża Pana Jezusa i postarajmy się w tym Wielkim Poście, żeby rzeczywiście jak najmniej tych ziarenek było. Bóg zapłać.